Witam serdecznie na tym filmie dzisiaj. Prognozy pogody. Andrzej Robert Jarosław Kret. Dobry wieczór. W poniedziałek pogoda -1, opady śniegu z mrozem, mocny sypnie. We wtorek 0 stopni. Możliwie może się pojawić śnieg z deszczem, później możliwie może być -1 później i niestety będę słuchać opady śniegu z mrozem. We środę załamanie pogody -3, niestety już mocniejszy mróz, śnieżyce kurzawy do pół metra śniegu. We czwartek pogoda fatalna, 1 stopień na plusie, opady deszczu ze śniegiem, a w piątek już chłodniej, -4 w dzień i lekki mróz. I niestety opady śniegu z mrozem. W piątek załamanie pogody -1, będzie niestety opady śniegu z mrozem, sypnie, a w niedzielę, w sobotę już 0 stopni, śnieg z deszczem, a później z niedzielę 2 stopnie na plusie, będą opady deszczu ze śniegiem. Możliwie będzie mocno padało z deszczem. Dziękuję serdecznie z pogody. Zapraszam na drugi tydzień. W drugim tygodniu pogoda się będzie poniedziałek 3 stopnie na plusie, opady deszczu ze śniegiem. We wtorek -1, będzie mocno sypało mrozem ze śniegiem. W środę 2 stopnie na plusie, będą opady deszczu ze śniegiem. Czwartek 0 stopni, będzie niestety śnieg z mrozem. Piątek -6 nocą, w dzień -1, niestety będzie mróz potężny w dzień i śnieg będzie sypał z mrozem. Piątek załamanie pogody 0 stopni w dzień, nocą będzie +1, będzie niestety śnieg z deszczem. Przechodzący może nawet sam śnieg się pojawić. Dziękuję za pogody, zapraszam na piątek. W piątek 0 stopni w dzień, opady deszczu ze śniegiem. Sobota załamanie pogody, niestety załamanie pogody mocno sypnie, będzie sypało potężnie. 0 stopni, opady deszczu ze śniegiem, a niedziela niestety załamanie pogody -1 i niestety będzie mocny śnieg z mrozem. Raz Zalewski, dziękuję serdecznie z pogody. Następna pogoda we wtorek najwcześniej.